O Jezu, w hostii utajony, serce moje Cię czuje i choć kryją Cię zasłony, Ty wiesz, że Cię miłuję, miłuję. O Jezu, w hostii utajony, serce moje Cię czuje i choć kryją Cię zasłony, Ty wiesz, że Cię miłuję, miłuję. O Jezu, w hostii utajony, serce moje Cię czuje i choć kryją Cię zasłony, Ty wiesz, że Cię miłuję, miłuję. Kyria Salome, Elterio, Kyria la Santole, uwielbiam Jezusa. Kyria la Santolome, Kerturia la Sele. Jezu, uwielbiam Ciebie. Jezu, kocham Ciebie. Kertiriulo Salome, o Maryjo, o Maryjo, kocham Ciebie. Elteriulo Sale, Elteriome. Przyjdź do nas, Panie, uzdrawiaj nas, uwalniaj nas. Przyjdź do nas, Panie, prosimy Cię. Przyjdź do nas, Panie, prosimy Cię. Przyjdź do nas, Panie, prosimy Cię. Prosimy, Panie, Cię, przyjdź do nas. Kertorilo salo, elteriome, kerio salo, kerio salome. Przyjdź do nas, Panie, przyjdź do nas, Panie. Kerlo sale, elteriome. Przyjdź do nas, Panie, przyjdź do nas, Panie. Uzdrawiaj, uzdrawiaj. Panie Jezu Chryste, w ten szczególny dzień wtorkowy dla całej wspólnoty Siewców Miłosierdzia i dla wszystkich jej przyjaciół pragnę skierować krótkie słowo, słowo, które będzie pocieszało, słowo, które będzie dodawało siły, odwagi dla wszystkich chorych i cierpiących. Dla Ciebie, Boże, nie ma nic niemożliwego. Twoja, Panie, wszechmoc objawia się w chwili obecnej w tych wszystkich cudach i znakach, które dokonują się w czasie naszych spotkań modlitewnych, ale także podczas mojej prywatnej modlitwy w intencji tych wszystkich, którzy z wiarą mnie o tą modlitwę proszą.
Wiesz, Panie, że pragnę być całkowicie oddany Tobie. Chcę pójść za Tobą całkowicie. Pragnę, aby dla mnie było białe i czarne było czarnym. Pragnę być, Panie, Twoim uczniem, który przybliża wiernych do Ciebie, który wskazuje na Maryję, wskazuje na świętych. Przede wszystkim pragnę to czynić przez dar swojego świadectwa, swojego postępowania. Tak wiele jest ludzi, Panie, którzy proszą o dar i łaskę uzdrowienia, którzy błagają, gdyż medycyna dla nich już co mogła, to uczyniła. Dlatego i dziś, Panie, proszę w ich intencjach, proszę w tych sprawach, które są bliskie mojemu sercu. Dziś błagałem Ciebie, Panie, o dar i uzdrowienie dla Moniki w dniu wczorajszym. Prosiłem także we wszystkich intencjach zbiorowych, ale przede wszystkim prosiłem też w mszy świętej indywidualnej o uzdrowienie dla Zbyszka, o zdrowie dla Oli, o Boże prowadzenie dla Ewy, o uzdrowienie dla Adasia, o uzdrowienie też dla Kamila, o zerwanie wszelkich więzi, przekleństw wiadomej Tobie rodzinie. W minionych dniach, Panie, prosiłem także o uwolnienie Przemka z nałogów, o uzdrowienie Sylwii. Modliłem się także w intencji Daniela. Prosiłem także o uzdrowienie z choroby trzustki dla wiadomej Tobie osoby, o uzdrowienie starczycy, o uzdrowienie Igora, Adama, Janiny oraz w intencji wszystkich osób powierzonych.
Modliłem się także, Panie, w minionych dniach w intencji Anny Bożeny, Agnieszki z Grzybicy. Prosiłem o dar uzdrowienia dla niej. Błagałem Boże błogosławieństwo dla Adama, Bartka, Magdy. Prosiłem także w intencji Justyny, Dominiki, Wiesława, Marii. Tak wielu, Panie, jest chorych i cierpiących, którzy potrzebują Twojego wsparcia, potrzebują Twojej opieki, Panie. I Ty wybrałeś mnie, abym szedł i nakładał ręce w Twoje imię. Niczym, Panie, nie zasłużyłem na ten dar, ale Ty, widząc moje wnętrze, widząc moje serce, które czyni to z wiarą, to serce, Panie, wybrałeś, aby dzięki mojej posłudze dokonywać wielkich rzeczy, które dokonują się tylko i wyłącznie dzięki Tobie. Ileż, Panie, mamy pięknych świadectw, które są do nas nadsyłane. Świadectwa udokumentowane przez akta medyczne. Niektórzy z miłością i szczerością owe świadectwa wysyłają do Stolicy Apostolskiej, aby udokumentować to, że dzieją się na naszych spotkaniach piękne rzeczy, cuda, że dokonują się znaki dzięki Twojej obecności. I za to Tobie, Panie, dzisiaj pragnę dziękować za każdy dar uzdrowienia, za uzdrowienia z nowotworów, za uzdrowienia wszelkich guzów, za uzdrowienia z białaczki, za uzdrowienie z choroby nowotworowej Maksymiliana. Dziękuję też Tobie za dar uzdrowienia z choroby nowotworowej kości, za to piękne świadectwo, które otrzymaliśmy.
Za wszystkie, Panie, świadectwa, które otrzymujemy, Tobie dziękuję, bo to dzieje się tylko i wyłącznie, Panie, dzięki Twojej mocy. Tylko dzięki Tobie. Ty, Panie, jesteś wszechmocny i dziś potrzebujesz kapłanów głębokiej wiary, którzy wiedzą i wierzą w to, że możesz przez nas działać. Tak wielu jest, Panie, kapłanów i tak wielu niszczy ten Boży dar, dar modlitwy wstawienniczej, posługiwania się darem uzdrawiania, uwalniania. Ojcze, dziękuję Tobie za wszystko, co czynisz, za wszystko, co czynisz w nas. Dziękuję Tobie za wszystko, co będziesz czynił w tych, którzy będą tego słowa, tej krótkiej katechezy słuchać, którzy będą słuchać tej modlitwy, która płynie z mojego serca, prosto z serca do serca, od serca moje, mojego do serca wiernych. Proszę Cię, Panie, abyś w nich wszystkich wprowadzał pokój. Ci, którzy będą słuchać tej katechezy, tego słowa, aby zapanował w nich pokój. Niech odejdą wszelkie roztargnięcia, niepokoje, to wszystko, co zaburza jedność z Tobą, Panie. Niech odejdzie. Proszę Cię, Panie, wlej mocą Ducha Świętego pokój w tych wszystkich, którzy będą słuchali tej katechezy, tej modlitwy. Potrzebujemy, Panie, Twojej obecności. Potrzebujemy Ciebie. Potrzebujemy, Panie, Twojego tchnienia, Twojego dotyku. Bez Ciebie, Panie, giniemy. Ileż to ludzi zmaga się z ciężkimi chorobami, ze schorzeniami, nie wierząc w to, że Ty możesz, Panie, ich uzdrowić, dokonać w ich życiu cud.
W ostatnim orędziu, Panie, powiedziałeś, aby wszyscy chorzy, cierpiący, o kulach na wózkach inwalidzkich przyjeżdżali na dar naszych spotkań, bo Ty będziesz w nich działał, Ty będziesz ich uzdrawiał, Ty będziesz ich podnosił. Niepełnosprawni będą wstawali z wózków inwalidzkich. Osoby o kulach będą te kule pozostawiali. Guzy, nowotwory będą znikały. Ciężkie choroby, dolegliwości będą odchodziły w Twoje imię. Panie, to jest Twoja zapowiedź. To są Twoje słowa, a Ty nigdy w błąd nie wprowadzasz. Dlatego ufam w to, że tak wielu doświadczy tej wielkiej łaski uzdrowienia, że tak wielu tych, którzy w tych spotkaniach uczestniczą, rozpoczął się już proces uzdrawiania. I za to Tobie, Panie, dziękuję. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony, bądź, Panie, pośród nas. O Jezu, w hostii utajony, serce moje Cię czuje i choć kryją Cię zasłony, Ty wiesz, że Cię miłuję, miłuję.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Duchu Święty, proszę prowadź mnie w czasie tego słowa. Proszę Ciebie, abyś to Ty, Panie, przeze mnie mówił, nie ja sam. Ty wiesz, że bez Ciebie jestem nikim i słabym. Dlatego z pokorą proszę Ciebie, przemawiaj, Panie, przeze mnie do tych wszystkich, którzy tego słowa potrzebują. Ostre są słowa Jezusa w dzisiejszej Ewangelii. Ale, kochani, kto jak nie Chrystus ma prawo zwrócić uwagę?
Iż Bożych spraw nie można traktować jak ornamentu na zewnętrznej strony naczynia. Najważniejsze jest wnętrze, bo ono mówi prawdę o nas. Zewnętrzne dekoracje mogą być najpiękniejsze, ale pięknem, którego szuka w nas Pan, jest piękno duszy żyjącej miłością. Pan poszukuje dzisiaj tych dusz, które żyją pięknem miłością, tych dusz, które tylko i wyłącznie pragną dawać drugiemu człowiekowi miłość. Ileż to już razy słyszeliśmy, że miłość jest cierpliwa, łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się gniewem. Jeżeli, kochany bracie, kochana siostro, masz przy sobie osoby, które darzą ciebie miłością, dbaj o nie, bo to jest dzisiejszy skarb. Tak trudno znaleźć ludzi, których dusze są przepełnione miłością, tą miłością prawdziwą, tą miłością, którą daje nam Chrystus. W dzisiejszym świecie gubimy to, co najcenniejsze i to, o czym słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Faryzeuszy doprowadziło na zatracenie. Bóg nie potrzebuje zewnętrznego folkloru. Chrystus nie potrzebuje świątyń, które są ozłocone. Chrystus potrzebuje miłości. Jakiś czas temu mogliśmy usłyszeć z ust jednego kapłanów, że większości ludzi idzie do piekła, Jest to wielki ból, kiedy kapłan tak myśli, ponieważ Bóg posłał nas jako kapłanów, abyśmy w sakramencie pokuty i pojednania przebaczali grzechy w imię Jezusa Chrystusa. I dziś Bóg w dzisiejszej Ewangelii również zwraca uwagę na to, co jest najcenniejsze, na to, aby okazywać miłosierdzie, aby przebaczać grzechy, aby pokrzepiać na duchu, a przede wszystkim, aby wznosić człowieka w stronę nieba. Nasze ręce kapłańskie są przedłużeniem rąk Jezusa. I kiedy człowiek dotyka rąk kapłańskich, dotyka rąk Jezusowych. Jeszcze do niedawna była taka piękna tradycja, że wielu ludzi całowało dłonie kapłańskie. Nie dlatego, żeby uczcić kapłana, ale po to, aby uczcić w nim Jezusa, bo to są dłonie namaszczone. Kapłanem zostaje się do końca życia. Nikt nie ma takiej władzy na ziemi, aby człowiekowi kapłaństwo odebrać. Jeżeli człowiek, mężczyzna, przyjmuje święcenia kapłańskie dojrzale, odpowiedzialnie, co więcej, z głęboką wiarą, nikt nie ma prawa tychże święceń kapłańskich odebrać. Dlatego dziękujmy dzisiaj za kapłanów, którzy także mają dusze wrażliwe, dusze pełne miłości, dusze, które prowadzą do Jezusa.
Nie potrzebujemy zewnętrznej dekoracji. Nie potrzebujemy przepięknych ornatów, ale przede wszystkim potrzebujemy, aby nasza dusza lśniła pięknem Jezusa. I tego, kochani, życzę sobie i wam, aby nasze dusze lśniły pięknem samego Jezusa. Amen.